Dziś dostałem wyzwanie od Sławka Byka, obczajcie sobie jego kanał na YouTubie. Wyzwanie polega na tym, żeby podciągnąć się jak najwięcej na drążku. Sławek tam się podciągał podchwytem, wiesz, też będę się podciągał podchwytem. W sumie aż sam jestem ciekaw, bo nigdy nie sprawdzałem swojego maksa właśnie w podchwycie. Natomiast nie będzie to też mój maks, bo codziennie się podciągam, więc mam zakwasy trochę na plecach. Ale jebać to najwyżej, jak będzie źle, to się poprawi. Jedziemy z tematem. Dobra, mamy to. Chyba nie było tak źle. Nie no, 23 to słabo, a ciul najwyżej się poprawi. Także zapraszam do challenge'u. Róbcie, podciągajcie się, sprawdzajcie swoje maksy w podciąganiu, nagrywajcie, oznaczajcie mnie. I osoba, która do końca kwietnia podciągnie się najwięcej, zgarnie jakąś fajną nagrodę ode mnie. Pozdro mordy.